I know who you are, what you fear. I know what you crave. You're mine, to do with as I please.
Witam wszystkich ponownie, jestem Chiro, a to jest Zagrajmy w The Evil Within, tak, i podstawka. Na razie odpuszczamy sobie dodatek The Assignment, bo po tym co, no właśnie, dokładnie Sebuś, lepiej bym tego nie ujęła. E, tak, po tym co się ostatnio tam działo, ja muszę po prostu odpocząć, zregenerować siły do tego, co się <laughs> będzie działo dalej w tym dodatku. Oczywiście nie wiem, co się w nim będzie działo, ponieważ y, gram na ślepo w ten dodatek, nie? Ale domyślam się po prostu, że tam będą się dziać straszne rzeczy. Dobra. Tak. No, kontynuuję sobie rozdział dziewiąty. Ostatnio Ruvik nas ścigał po swojej mrocznej, magicznej posiadłości i kiedy robiliśmy operację mózgu i one były potrzebne, żeby otworzyć te, te tutaj drzwi wszystkie. I tak, ulepszyłam sobie na maksa wskaźnik zdrowia. Dobra, nie snajperkę, strzelbę, przeładuj ją. Yy, tak, bo to się nam przyda. Nie ma tutaj czegoś ukrytego? Przypadkiem? Nie. Yy, nie blokuj się. No i się drzwi zamknęły. Tak. Ten korytarz teraz kojarzy mi się z taką grą Pineview Drive, także jakby to nagrywał. Idziemy, idziemy. Oj, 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 oj. Ruvik, Ruvik. Nie, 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 nie.
Slice clean, all the way. No cure for what I'm going to do to you. Peel pristine skin. Thoughts from the minds.
To brzmi jak jakaś...
You fear, little one.
Ja się niczego nie boję. Boję się potworów, które tutaj na mnie szykujesz i <clears throat> to nie jest za fajne. Wierz mi, gdybyś ty się znalazł w takiej sytuacji, to co? Da. Yy, dzień dobry. Nie, dobra, bo wychodzę na <laughs> lesbijkę. A ja jestem jak najbardziej i hetero.
Y.
Ruvik?
Nie, pan Stasiu. Boże, latające expo. Eee, tu coś powinno być. Z tego co pamiętam, oj, co się tak śmiejesz, mały? O, ui. Smuteczko i cicho, bo to jest straszne. Dobra, idziemy może za latającym expem. Mamy punkt kontrolny. Boże, latające expo. Obrazek dziewczynki wskazuje ewidentnie, że mamy iść w tamtą stronę. Latające expo również na to wskazuje. Tup, tup, tup. Sebastian tak śmiesznie tupta, jak chodzi. Dobrze, że nie stuka tak głośno jak Kidman, bo byłoby go jeszcze bardziej słychać. A to byłoby złe. O nie. Nie! Tylko nie potwór z EXPa. Tylko nie potwór z EXPa. Uciekaj, Sebuś. To jest gówno. Ło, no tak. No i czemu oko Illuminati się pokazuje? No, eh. Sebuś, czy możesz się... No, weź się skradaj. Dziękuję, tylko... Nie, no, nie! Shit. <sighs> Boże. Już się skradaj. No. Ty się masz skradać, a nie gapić. Nie, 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 nie. Już. No, kucaj. Debilu. E, powoli. I dupa. Powolutku, powolutku, bez nerwów. E, damy radę. Jakim cudem? Jakim kuźwa magicznym cudem, no. Oj, coś czuję, że tu będę... przekroczę chyba swój rekord. Mój rekord to były sześćdziesiąt cztery śmierci za pierwszym razem. Tu chyba będzie więcej.
Ciekawa jestem, ile wyniesie mój licznik śmierci w dodatku. Dupa biskupa, no! Okej, już jestem, przeszłam to, mimo że to się dalej zawala, ale my się tym nie przejmujemy. Nie ma tutaj czegoś przypadkiem? Nie, zdaje się, że mam iść tutaj. No czego chcesz? O nie, o nie, ja wiem. Ja wiem doskonale, co to będzie i mi się to bardzo, ale to bardzo nie podoba. Tak, słynne cmentarzysko, cmentarzysko manekinów Roja. No tak, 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 rozpadaj się. Mhm. Mm, potwór z EXPa. Yy, nienawidzę go. Uuu. Yy. Już, zostaw mnie. A kysz demonie. Yy. Yy. Z, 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 d. E. A? Aha. Spoko. Ja wszystko rozumiem, naprawdę. Ja, ja wszystko rozumiem. Naprawdę. Tylko może ktoś mi łaskawie wytłumaczy, co się stało? No nie oglądaj się tam, tylko biegnij, no. Już no jeszcze musisz się kiwać oczywiście, no taki kiwaczek musisz być, no. Rozwal to i nie, bo potwór z EXPa idzie. No, i nie, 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 nie. Już, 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 już. Ej! Won. Jak mnie potwór z EXPa tutaj... Nie z Jezus Maria. Nie, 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 nie. No. Szybko! Yy, bo gówno idzie. Hmm. Idź, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. To, to, to ci nic nie zrobi, to gówno cię nie dogoni. Obiecuję ci, Sepciu, teraz Sepciu, wiej. Wiej ile... Wie... <laughs> Nie! Wiej, ile masz sił w tych swoich krótkich nóżkach. No tak, tak, tak.
Tak, wrzeszcz sobie ile wlezie. G- głupi potwór z EXPa. Ech, dobra. Eee, pu, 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 pu. Powiedzcie, że tu jest coś dla mnie. Jest mózg w płynie. A tu nie powinno być jakiegoś... Przypadkiem... O, jest fragment mapy. Numer siedemnaście. Tak, patrzyłam. No, znowu super tekturowe krzesła. U Kidman nie ma tekturowych krzeseł, kurde. Ech. Może Sebuś ma jakieś, kurde, traumy związane właśnie z siadaniem na krzesła, że wiecie, siadał na krzesła i one się tak łamały, no bo Sebuś taki trochę jest, no. E, dobra, nieważne. Mm, tak, póki co zebraliśmy wszystkie fragmenty mapy. Mam nadzieję, że wszystkie zbierzemy. Jak wszystkie zbierzemy, to później na New Game Plus pokażę wam, co się stanie, jak zbierzemy wszystkie. Ty już wszystkie masz Pokémony? Dobra. E, tak, jesteśmy tu. I mamy chyba to otworzyć. Żywe wieśniaki.
Why was I led here?
Bo tak, czekajcie, za chwilkę wrócę. Mm, Okej, już jestem. Uuu. Ej, a to nie fair, bo na konsoli nie ma czegoś takiego fajnego. Biegniemy wśród słoneczników. O, jak ja chciałam. Zawsze tutaj pobiegać sobie na konsoli, czegoś takiego nie ma niestety. Wii! Słone... <laughs> O, poskradajmy się przez słoneczniki. Fajne, to takie, takie żywe są. I, i, Nie wiem, czy mam wrażenie, one ma, że one mają oczy. Poskradajmy się przez słoneczniki. <laughs> Dobra. Słonecznik buszujący w słonecznikach. <laughs> Tak, e, dobra. Hmm. Okej. Możemy się... Wow, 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 dobra, nie. Lepiej nie idź tam, bo strasznie... Bo są straszne lagi. Tak, zanim wejdziemy sobie do tej szopy, to się tutaj rozejrzyjmy. O właśnie, mamy mózg w płynie i, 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 i. I zaraz tu coś pewnie jeszcze na sobie znajdziemy. Tim, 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 tim. Strasznie wielkie to pole słoneczników.
No cóż. Ej, tu jeszcze jakaś amunicja powinna być, czy coś, to nie fair. Hello. Ja chcę ammunition, no. Hmm. Do snajperki to ja mam. Ej, by się przydał shotgun albo coś. Le. Może tu coś jest? Mm, jest. No, chociaż... Super. Aż dwa. E, no niech będzie. Dobra, wchodzimy do środka.
Laura, where are you? I know you're in here. I can hear you breathing.
No i powiedzcie, czy ona taka nie mogła zostać za życia?
Rich bastards think they can buy up all our land.
They need to be shown who really owns these parts.
Hey, I think there's kids in there.
I didn't hear anything.
Wredne wieśniaki.
What the?
Somebody open the door! Reuben! Reuben! You have to climb!
Shit. I better get out of here.
No wiem, że tam mam iść. No tak, teraz y, wiemy, dlaczego na Laurę działa tylko, mm, tylko ogień. E, ale ja bym chciała może tu coś znaleźć fajnego. Nie ma tu nic. No, trudno, dobra. E, tak, musimy to przemieścić. I, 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 ha. Już? Dobra. No to teraz to. No. Nie obracaj mi się tutaj, tylko tym obracaj, Sepciu.
No. Dziękuję bardzo. To tak, teraz wchodzimy sobie tutaj i strzelimy sobie w to. Tak. I jesteśmy u góry. Jej, dobra. U, bu, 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 bu. No. Nie odstawiaj mi tu makareny, tylko wychodź, bo umrzesz zaraz, dobra. To podpalimy, bo tam jest znajdźka. Jakby tu mało ognia było. Tak, no szybciej. Szybciej płoń. No, dziękuję. O, widzicie, tu mamy figurkę. Pę. Już jej nie mamy, mamy za to kluczyk. Jej, dobra. Yy, tak, teraz mamy tu wyjść. Ale nie wyjdziemy. No właśnie. Bo nas zaatakowało Expo. Hmm. No, weź się nie oglądaj na niego, tylko może tak poszczelaj. No, to coś budzi wieśniaków. A ja nie chcę wieśniaków. Hmm. Tylko, tylko nie wleź w ogień i nie wleź w expo. Gdzie jest expo? Leżeć. E, tak, to będzie ciężkie. Jakiś. Jeszcze pan Sa... Nie, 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 tylko nie expo, tylko nie expo. Jeszcze pan Stasiu się gdzieś tutaj czai, no. Już w dupę idźcie wszyscy, no. Yy, kurde. Expo. Stasiu. No, ale zes. Sebuś, serio, nie, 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 nie. O, panie Stasiu, panie Stasiu, w dupę idź, w dupę idź, w dupę idźcie wszyscy. Yy. Już szybko, bo Expo idzie. Szybko, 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 szybko. Gdzie jest Expo? Expo zniknęło, no. Trzeba obserwować, gdzie to gówno się... Yy, czai! Szybko, szybko, wieśniaki. Kurde, chodzące straszne Expo. No już w dupę idźcie wszyscy, no. Zostawcie mnie! Aaaa, Expo! Latające Expo, no. W dupę idź, panie wieśniaku. I wszyscy, no. Yy.
Co powiecie na bełt? Nie! Panie Stasiu, nie, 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 nie! Ała! Szybko! O nie, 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 nadziałam się na expo. Tylko nie expo, tylko nie expo, tylko nie expo. Tylko nie chodzące expo. Ono jest wredne, straszne i bardzo, bardzo złe. Już, no. Wszyscy gincie już. Jeszcze ktoś? Dziękuję. Co się z dźwiękiem dzieje? Coś się zepsuł dźwięk. Mam nadzieję, że na nagraniu nie będzie tego strasznego dźwięku, tego jakiegoś dziwnego tego, bo to kiepsko bardzo wyglądało. E, tak, pokonaliśmy chodzące expo. Wiemy, jak Laura umarła i czemu tylko, jako że jest w formie potwora,
Must eat.
czemu działa na nią tylko ogień.
My children. I want...
Beatrice, we have been through this.
Sometimes I hear his voice. The basement. He sounds so close.
There is nothing down there. How can I be any more clear?
Then why is it locked shut? Why can't I go down there?
Aha, to byli rodzice Ruvika i Laury? Hmm, oni tu byli, czemu ich tu nie ma? Hmm, no cóż, czy możemy tu wejść? A nie, już jest zamknięte, takie magiczne buty. Hu, hu, hu. Dobra, e, czy tutaj coś, coś mamy ciekawego? Może tu? Nie. To może tu? Nie. Tutaj nigdzie już niczego nie ma. Zobaczmy, może tam na końcu coś będzie fajnego. Yy, wcześniej sobie z nim tak, tam iść. Biegnij, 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 Castellano. A, jednak coś tu mamy. Mamy mózg w płynie. Więc go sobie weźmy, bo się zawsze przyda.
Chociaż i tak jest go tutaj więcej niż y, amunicji, broni, czegokolwiek. No ale cóż, biegnij, biegnij. No nie męcz się, Castellano, kurde. Ech, ale jesteś mimo wszystko bardziej wytrzymały niż Kidman, bo nie chce zdjąć szpilek. Dobra, no to co? Wchodzimy do Narni. No i w ten sposób zakończyliśmy dziewiąty rozdział. <laughs> Ale ładny obrazek na zakończenie. Yy, dobra, zapisujemy sobie grę. Tak, nowy zapis. Co by niczego nie stracić wcześniej, jakby odcinek się nagrał czy coś. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku i pa pa!